Proszę Państwa, ja jestem pracownikiem Ministerstwa Klimatu i Środowiska. Zajmuję się programowaniem perspektywy finansowej właśnie na rok dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem. <clears throat> I chciałem Państwu powiedzieć trochę na temat finansowania inwestycji z zakresu wód opadowych i zielononiebieskiej infrastruktury, nawiązując do tematyki tej konferencji. I przechodząc już do, do rzeczy, ponieważ czasu nie jest za wiele. Nie wiem, czy będę właściwie to... Dobrze. Już od kilku lat tutaj mam swoje wystąpienia, więc tak naprawdę już Państwo pewnie widzieli ten slajd, ale muszę zacząć od początku, to znaczy od tego, jakie są jakby przesłanki tego dofinansowania unijnego, które nas czeka tak naprawdę od przyszłego roku. Przesłanki, motywy, czym się kierowaliśmy. Pierwszą rzeczą jest projekt pozakonkursowy, który przeprowadziło Ministerstwo Środowiska i Klimatu. To jest przygotowanie planów, opracowanie planów adaptacji dla zmian klimatu dla miast powyżej stu tysięcy mieszkańców. I to czterdzieści cztery M P A, czterdzieści cztery miasta. I to była między innymi diagnoza sytuacji i w tym, w tych planach adaptacji określiliśmy też zakres niezbędnych inwestycji w tych dużych miastach. Mniejsze miasta też muszą, znaczy muszą, jeszcze nie muszą, ale <laughs> będą musiały, natomiast też opracowują takie plany. I z tych planów wynika, że podstawowym wątkiem, który się pojawia, jeżeli chodzi o adaptację do zmian klimatu, to jest właśnie wątek dotyczący gospodarowania wodą opadową. A mianowicie mamy nadmiar wody, podtopienia, powodzie błyskawiczne, tu widzimy na obrazkach. To wszystkich czterdziestu czterech miastach dotyczy, ale też mniejszych miastach, miast średnich. I kolejna odsłona to są, to jest coś, co jest przeciwieństwem tego pierwszego aspektu, to znaczy miejska wyspa ciepła, susza, betonoza, teraz słynne pojęcie, które też padło na tej konferencji. To, ma, to, to są problemy, które są takie realne i one występują w większości zdecydowanie we wszystkich tych miastach.
I na to jakby, na to, no tu jest jeszcze rzeka, tak, też oczywiście e, ta susza nie tylko dotyczy lokalnych zjawisk, ale też e, oczywiście całego kraju, nie tylko lokalnych zjawisk miejskich, ale to jest tu najbardziej jakby widoczna. I wiemy o tym, że ta susza będzie się pogłębiać, że wraz z projekcjami zmian klimatu ta susza będzie coraz częściej występowała, coraz dłużej trwała. No i odwrotnie na zjawiska ekstremalne, czyli odwrotność tej suszy, te powodzie, intensywne opady, opady nawalne, to jest druga strona i te zjawiska też będą częściej występować. Także będziemy mieli do czynienia z takim zwiększeniem dynamiki procesów, związanej po prostu ze wzrostem średnim temperatury na Ziemi. No to czyli ta termodynamika tutaj nam powoduje, że mamy, będziemy mieli taki rozkład właśnie często, bardziej częsty tych zjawisk. A z drugiej strony oczywiście zagospodarowanie terenu też ma wpływ, prawda? Bo jeżeli mówimy o Warszawie, <clears throat> gdzie mamy dwustumetrowe wieżowce, ten skyline, no to już zmienia się, e, <clears throat> zmieniają się warunki mikroklimatyczne i też opady. E, mamy stronę tam dowietrzną, zawietrzną, za budynkami przeważnie spada deszcz, przed, e, bo się chmura podnosi. Więc ale już abstrahując od tego, mamy zmiany mikroskali, makroskali klimatyczne i musimy się do nich zaadaptować. I w, w wyniku właśnie tych analiz M P A, czyli Miejskich Planów Adaptacji, zaproponowano rozwiązania zielono, zielona, błękitna infrastruktura, retencja, zatrzymanie, zagospodarowanie wody, czyli generalnie nature-based solutions, rozwiązania oparte na przyrodzie, to jest jakby główny wątek, i zatrzymanie wody w zlewni lokalnej, żeby ta woda mogła być wykorzystana w okresie suszy i żeby ta woda opadowa nie wypłynęła do Morza Bałtyckiego, bo kilka dni trwa woda do Wisły czy do Odry spłynie. No, mówimy o tych głównych odbiorca, odbiornikach wód i kilka dni już jest w Morzu Bałtyckim. Więc chodzi o to, żeby tę wodę zatrzymać w zlewni lokalnej, w, e, najlepiej w, w zieleni, ale też w gruncie, to znaczy, bo, ponieważ wiemy o tym, że zasilanie wód powierzchniowych i to, co mieliśmy przykład na końcu rzeki Wisły z Warszawy tutaj, no po prostu zasilanie nie odbywa się przez spływ powierzchniowy w większości, tylko generalnie większość wody spływa systemem wód podziemnych, więc rozsączanie do gruntu to też jest priorytet. Jakby po tym wstępie chciałem Państwu powiedzieć e, jeszcze o diagnozie. No to to, co powiedziałem, to jest ta diagnoza, która wynika z miejskich planów adaptacji. Ona została wykorzystana przy tworzeniu strategii dotyczącej ochrony środowiska w Polsce, czyli polityki ekologicznej państwa dwa tysiące trzydzieści, przyjętej dwa lata temu.
Ale też te konkluzje, które tutaj widzimy na slajdzie, te ekstremalne zjawiska, o których powiedziałem, te powodzie krajowe, ale też właśnie powodzie miejskie, którym się tu głównie zajmujemy, i niskie zasoby wodne. To są problemy, które i w tym, tej strategii zostały wskazane, i strategii, też strategiczny plan adaptacji obszarów wrażliwych, sektorów wrażliwych dwadzieścia dwadzieścia z perspektywą do dwa tysiące trzydziestego roku, czyli S P A dwadzieścia dwadzieścia też wskazuje na to. I teraz odpowiedzią na to, to są właśnie te działania dotyczące zielononiebieskiej infrastruktury, dotyczące zatrzymania wód opadowych, ich zagospodarowania, zawrócenia do obiegu. Czyli generalnie rzecz biorąc zrównoważone systemy gospodarowania wodą opadową na terenach miejskich. Właśnie przez to, żeby tą wodę zatrzymać, ale też żeby ona sobie powoli spływała i żeby zasilała odbiorniki wód, czyli żeby zapobiegać poprzez zmniejszenie suszy hydrogeologicznej, żeby zapobiegać suszy hydrologicznej, tak? Bo mamy, e, dobrze, już nie będę wchodził w szczegóły, ale takie są mniej więcej nasze przesłanki. I teraz chciałem powiedzieć o programie Feniks, już coś więcej niż, niż na poprzednich spotkaniach. Program Feniks już został zaakceptowany przez Radę Ministrów w czwartego stycznia tego roku. To jest projekt, który był przez kilka miesięcy przedmiotem dialogu nieformalnego z Komisją Europejską. Większość rzeczy została uzgodniona, kilka rzeczy nie zostało uzgodnionych. Ale jeżeli chodzi o te tematy, o których mówię, to większość rzeczy została uzgodniona z Komisją, czyli na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to, co za chwilę powiem o tym zakresie wsparcia, on będzie. E, może coś zmienić. No generalnie teraz e, został przekazany ten projekt po dialogu nieformalnym do komisji. E, komisja go przyjęła. Znaczy przyjęła w tym sensie, że przyjęła, <laughs> no, mamy datę przekazania. Data przekazania e, determinuje e, jakby czas pracy komisji nad tym projektem, że trwa on pięć miesięcy, do pięciu miesięcy. Zakładamy, że w końcu tego roku, bądź w styczniu i później przyszłego roku program zostanie zaakceptowany po już formalnych negocjacjach i zakładamy ogłoszenie konkursów, pierwszych konkursów w przyszłym roku, gdzieś w pierwszym półroczu. Aktualnie e, trwają prace też dotyczące szczegółowego opisu priorytetów i kryteriów. To już jest coś więcej niż w samym, niż w samym programie. Jeżeli chodzi o wskaźnik dofinansowania, nadal kryzysowy, osiemdziesiąt pięć procent. Przy czym, jak Państwo z tej perspektywy, jeżeli korzystaliście z funduszy unijnych, to jest możliwe zastosowanie tak zwanych flat rate'ów, czyli bo wcześniej był mechanizm luki finansowania, natomiast średnio tam wyciągnięto statystyczną z tej luki i wyszło, że można zastosować flat rate na przykład na poziomie zero przecinek siedem, czyli takie dofinansowanie siedemdziesiąt procent to jest bardzo wysokie, no bo nadal mamy kryzys. Teraz mamy kryzys związany z kowidem, z, z wojną, w związku z tym Nadal możemy spodziewać się takich dużych wskaźników dofinansowania. Projekty oczywiście do forma dotacyjna, dotacja bezzwrotna. Z, z F R R-u tam mamy jeszcze kilka, kilka tutaj mniejszych wskaźników, dlatego że mamy jeszcze finansowanie tego Feniksa będzie i z F R R-u i z F S-u, czyli z Funduszu Rozwoju Regionalnego i z Funduszu Spójności. Z Funduszu Spójności osiemdziesiąt pięć procent, większość województw też osiemdziesiąt pięć procent, to druga oś, ale dwa województwa, znaczy Okręg Warszawski to jest pięćdziesiąt procent dofinansowania i dwa województwa, wielkopolskie, dolnośląskie, dolnośląskie będą miały siedemdziesiąt procent. I to są tak zwane przejściowe, więc tutaj jest taka już rozbicie. Maksymalny wskaźnik do stu procent dla niektórych projektów, ale nie zakładam, że w tej dziedzinie tutaj o, o adaptacji mówimy, będzie taki, ale na przykład w projektach edukacyjnych przy niektórych kategoriach beneficjentów jest taka możliwość, żeby do stu procent, bo średnia na program musi być osiemdziesiąt pięć albo tam, jak wskazane w F R R-ze. Tryb konkursowy lub pozakonkursowy. No i teraz przechodzę już do konkretów. Działanie, e, adaptacja do zmian klimatu, ten worek, w którym są teraz wody opadowe i kanalizacja deszczowa, kiedyś był gdzie indziej, teraz się to nazywa adaptacja do zmian klimatu. Terenów zurbanizowanych e, są dwa działania, e, zaś jedno finansowane e, w ramach pierwszej osi, czyli z F S-u, drugie działanie, e, które jeszcze jest monitoring i zapobieganie klęskom żywiołowym katastrofom, to jest e, druga oś właśnie z F R R-u finansowana. W ramach tych dwóch działań będą dostępne środki właśnie na gospodarowanie wodami opadowymi i na zieleń miejską, na, na zielono-niebieską infrastrukturę. Cel polityki szczegółowy teraz będzie C P dwa, C P dwa czwarty cel, C S cztery, wspieranie przystosowania się do zmian klimatu, zapobieganie ryzyku i tak dalej. Podejście ekosystemowe jest tutaj ważne. Instytucją pośredniczącą będzie Ministerstwo Klimatu i Środowiska, wdrażająca Narodowy Fundusz, czyli nic się nie zmieni. I teraz co ważne, może na końcu, ale na czerwono zaznaczyłem, żeby było widać, jaka jest e, alokacja. Na pierwszy priorytet to na te miasta mamy pięćset sześćdziesiąt milionów euro. Bardzo dużo, dużo więcej niż w tej perspektywie, jak pomnożymy przez pięć, to jakieś dwa i pół miliarda złotych tej było, czyli dwa razy więcej niż teraz było. No ale jeszcze mamy średnie miasta w ramach drugiego priorytetu i tutaj mamy e, więcej. Mamy miliard czterysta dziesięć milionów, przy czym tam mamy jeszcze jakieś kilka innych typów projektów, także nie wszystkie te pieniądze będą przeznaczone na dofinansowanie wód opadowych, a przy, ale przynajmniej znaczna część tych środków. Jeszcze nie ma podziału na osie, także nie wiem, jakie to będą środki, ale znaczące. Myślę, że podobne do tych pierwszej osi.
Znaczy, jeżeli chodzi o, o rząd wielkości. No, C S dwa cztery, to już mówiłem, dwa priorytety, adaptacja terenów zurbanizowanych do zmian klimatu. I tutaj mamy kilka typów projektów. Pierwszy typ projektu, tutaj mówimy jeszcze może o beneficjentach. Beneficjentami w pierwszej osi będą duże miasta, powyżej stu tysięcy mieszkańców, ale też wszystkie miasta, które były partnerami projektu dotyczącego tylko M P A, właśnie Miejski Plan Adaptacji, czyli czterdzieści cztery miasta, plus tutaj Koszalin, który akurat się nie załapał na ten M P A, bo nie chciał, ale potem, ale chyba teraz pracuje nad planem. No i tutaj mamy jeszcze w drugiej osi mamy dofinansowanie średnich miast według delimitacji Śleszyńskiego, czyli między dwadzieścia a sto tysięcy mieszkańców wszystkie miasta będą beneficjentami tego Feniksa, plus w tym obszarze, plus miasta będące stolicami powiatów w przedział piętnaście do dwudziestu tysięcy mieszkańców. Więc to są beneficjenci. Te, te mniejsze miasta w pierwszej, w drugiej osi, te większe miasta w, w pierwszej osi. I teraz zakres tych, tych projektów. Wsparcie zrównoważonych systemów gospodarowania wodami opadowymi z udziałem zieleni i zielononiebieskiej infrastruktury opartych rozwiązań na przyrodzie, czyli bardzo ważny aspekt to jest, że musimy tam uwzględnić w tych zrównoważonych systemach tą zieleń. To będzie, będzie jakiś wymóg procentowy, jeżeli chodzi o zakres całego projektu. Będą zadania musiały związane być z tym i najlepiej, żeby w ogóle w tym zakresie były, będziemy preferować tą zieleń. Natomiast drugi typ projektu, być może powiązany z tym, to jest znowu rozwój w ogóle powierzchni pokrytych zielenią w miastach, ale z kolei z udziałem niebieskiej infrastruktury. Także to, bo to są dwie strony tego samego, to znaczy nie wyobrażamy sobie, że była sama zieleń bez, bez wody i, albo woda bez zieleni. Znaczy to, to są sprawy, które będą preferowane. Czyli już same zbiorniki podziemne, żeby dostać dofinansowanie, nie wystarczą. Taki projekt nie, do, nie otrzyma dofinansowania. O tutaj mówi pan prezydent wczoraj na temat katowickiego projektu i rzeczywiście tam jest dużo tych podziemnych zbiorników. No i na dzisiaj myślę, że no, trzeba robić jakby drugi etap, prawda? To znaczy taki, żeby już tą zieleń uwzględnić. Plus jeszcze dla małych miast, dla tych średnich miast, dwadzieścia do stu tysięcy mieszkańców, będzie możliwość pozyskania dofinansowania na opracowanie planów adaptacji. Jest ustawa o wzmocnieniu wymiaru klimatycznego polityki miejskiej, w tej chwili procedowana, która nałoży obowiązek opracowania planu adaptacji dla miast średnich. No i jeszcze projekt edukac- projekty edukacyjne. Zaraz o tym powiem już dokładniej, przechodząc do, do szczegółowych rzeczy. Jeżeli chodzi o zakres wsparcia w tym pierwszym e, typie projektów, czyli adaptacja do zmian klimatu w obszarach miejskich, to tutaj mamy cele zapobieganie podtopieniom, zalaniom, ograniczenie skutków tych zjawisk. To będzie celem projektu. Zwiększenie odporności na ekstremalne zjawiska pogodowe, czyli właśnie te, o których mówiłem, ulewy, powodzie, ale też susza, brak opadów.
Spowolnienie odpływu oraz retencjonowanie wody w zlewniach lokalnych. To są cele. Dystrybucja też tych, tej wody na okres suszy. I tutaj konieczność, jak jeszcze raz podkreślam, łączenia tych projektów z zieloną, niebieską infrastrukturą. Zrównoważone systemy, no to tu mówiłem, że będzie preferowane zużycie, użycie metod naturalnych, rozwiązania oparte na przyrodzie i wiążące się najlepiej z zielenią właśnie, no to jak na przyrodzie to wiadomo, że z zielenią, ale też zasilanie wód gruntowych, żeby było. To znaczy, tak jak mówiłem o tym zasilaniu też wód gruntowych, zasilanie rzek też następuje właśnie przez wody podziemne. I tutaj może być, no, to są zbiorniki od muldy, rowy odwadniające, no oczywiście e, ogrody deszczowe, e, teren, e, również stawy sedymentacyjne, hydrofitowe oczyszczanie, bo też oczyszczanie ścieków będzie preferowane, znaczy ścieków. A właśnie, nie ścieków, tylko wód opadowych będzie preferowane przy pomocy właśnie tych rozwiązań opartych na przyrodzie. Więc tutaj to bioretencja, w ogóle bio. Zazielenienie zbiorników wodnych też jako element tych projektów, budowa, rozbudowa, remont zbiorników wraz z infrastrukturą, ale tu właśnie też będzie jakaś tam możliwość dofinansowania tej infrastruktury rekreacyjnej, bo wiadomo jest, że mieszkańcom podoba się ta zielono-niebieska infrastruktura, przychodzą, woda przyciąga mieszkańców i tutaj będzie możliwość właśnie sfinansowania tej infrastruktury, tak jak ścieżki rowerowe, oświetlenie, ławki, żeby nie tak był zbiornik, tak jak to dotychczas miała praktyka była, że, że zbiorniki są grodzone. Właśnie brak ogrodzenia będzie jakby preferowany i otwarcie dla społeczeństwa, dla do mieszkańców miast. I likwidacja też jako element projektów zasklepienia, uszczelnienia gruntu, czyli odbetonowywanie miast. Bardzo poważna inicjatywa. No i jeżeli chodzi o rozwój, te, te, taki podtyp projektu dotyczący zieleni, no to tutaj mamy tworzenie parków, skwerów, tworzenie klinów zieleni, czy odnawianie pokrytych zielenią powierzchni miasta, przewieranie strefy, odtworzenie zieleni zanikającej, tworzenie zieleni przyulicznej, zastosowanie osłaniającej, zaciejącej. To są te wszystkie rozwiązania zielone, które będą w tym drugim podtypie, czyli rewaloryzacja terenów, które będą również w tym drugim podtypie dofinansowane. Być może będzie to połączone kryteria będą, ale takie dwa podtypy projektów. Ale prawdopodobnie w jednym konkursie będą te dwa podtypy ogłoszone. I przechodząc dalej, jeszcze jest edukacja. To, co mówiłem, to jest wsparcie edukacji obywateli. Najbardziej może dla Państwa istotne tutaj, że zwiększenie świadomości, która jest nadal niska, jak wiemy, chociaż rośnie na szczęście, dzięki takim konferencjom również i zaangażowaniu też studentów, co jest bardzo cenne. Natomiast tutaj też szkoły chcieliśmy dofinansować kompleksowe projekty dotyczące podnoszenia świadomości. To jest to, co było fajnie nam poszło w, w funduszach norweskich, ale z braku środków te, tam bardzo dużo do, dobrych projektów nie otrzymało dofinansowania, bo była niska alokacja, tylko sześć milionów. Chcemy zrobić taki podobny typ projektów też w Feniksie. I jeszcze kolejny pro, program, który też jest, e, jakby powieli te wszystkie wątki, które są w Feniksie, ale będzie dotyczył e, regionu Polska Wschodnia. To jest F E P W, Program Fundusze Europejskie dla Polski Wschodniej, który też programujemy. Będzie Ministerstwo Klimatu i Środowiska też będzie e, instytucją pośredniczącą, N F O będzie wdrażający. E, też C S dwa cztery, cel szczegółowy, czyli adaptacja e, i alokacja dwieście pięćdziesiąt pięć milionów euro na ten typ, też bardzo duża w ramach Polski Wschodniej. To województwa wschodnie, ale też mazowieckie województwo wyłączeniem okręgu warszawskiego regionalnego, tak, obszaru warszawskiego, czyli Warszawa plus powiaty otaczające. Reszta będzie podlegała dofinansowaniu. I tutaj z tego programu. I tutaj jakby wsparcie miast średnich tracących funkcje, bo reszta będzie spójna. Natomiast miasta średnie tracące funkcje między dwadzieścia a sto tysięcy mieszkańców będą wsparte w ramach tego programu. Również opracowanie planów adaptacji dla tych miast będzie dofinansowane i zrównoważone, zaadaptowane do zmian klimatu systemy gospodarowania wodami opadowymi, oczywiście z udziałem obligatoryjnym tych rozwiązań opartych na przyrodzie, zieleni. No i również finansowanie zieleni na terenach, na terenach miejskich i też edukacja. Tam akurat, nie wiem, szkoły raczej nie, ale szkoły będą dofinansowane z Feniksa. No to byłoby tak generalnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o, o, o projektowane w tej chwili wsparcie w ramach funduszy europejskich. Natomiast y, reszta miast może oczekiwać wsparcia, mniejsze miasta niż dwadzieścia tysięcy mieszkańców, może oczekiwać wsparcia w ramach R P O. Zachęcamy marszałków, nie mamy takiego wpływu, żeby yy, marszałkowie, że, że, znaczy na marszałków, żeby im ustalać, co mają yy, tam, jaki obszar dofinansować, ale zachęcamy do tego, żeby również analogiczne inwestycje były finansowane i wiemy, że marszałkowie w projektach R P O, tych planów regionalnych, programów operacyjnych już takie wsparcie przewidzieli dla miast mniejszych, poniżej dwudziestu tysięcy mieszkańców, analogiczne do tego, które będzie w Polsce Wschodniej i Feniksie. Następnie program LIFE, to też warto na niego zwrócić uwagę. Tu projekty e, trochę trudniej uzyskać dofinansowanie, ale na ten obszar jest trzydzieści milionów euro, znaczy dziewięćdziesiąt milionów euro, w tym na strategiczne trzydzieści, także jest to dość duża, duża kwota. E, plan odbudowy e, o tyle nie ma zastosowania tutaj, że tam przewidziane są na tego typu inwestycje pożyczki, więc nie widzimy, że było tak duże zainteresowanie tym tematem, więc Krajowy Plan Odbudowy raczej i tak by specjalnie państwa może nie interesował, jeżeli chodzi o obszar.
Interregi, no i programy priorytetowe Narodowego Funduszu. Jest program priorytetowy, który dotyczy adaptacji do zmian klimatu. Tam pewne rodzaje inwestycji też są pożyczki, ale z umorzeniem. To jest ważne, że, bo nie było chyba nikogo z Narodowego Funduszu, więc ja zareklamuję trochę e, Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska. E, można też korzystać, bo jest pożyczka, ale z umorzeniem i to do umorzenia są duże, to nie jest pięćdziesiąt procent, tylko trzydzieści procent na przykład, a nawet do pięćdziesięciu procent dla miast takich e, słabiej rozwiniętych. E, I e, też na pewne grupy projektów jest możliwość uzyskania dotacji. Więc, więc tak naprawdę też warto popatrzeć tam, jak wygląda ten program priorytetowy, przeczytać. No i czas już mój się niestety mój minął, więc tak w zasadzie to myślę, że tyle miałbym do powiedzenia, ale już myślę, że bardziej konkrety Państwo... A, a słyszę, aha, jeszcze jedno, już ostat, ostatnia rzecz. Wskazówki odnośnie do przygotowania przedsięwzięć. Jesteśmy w trakcie opracowywania kryteriów i szczegółowego opisu, ale wiemy już tak, na, no mogę Państwu powiedzieć, że na pewno decyzje, decyzje środowiskowe, jeżeli będą wymagane, to na pewno e, będzie trzeba mieć, czyli będziemy mieć taki stopień zaawansowania projektu, żeby zadania, żeby już była decyzja środowiskowa. E, pozwolenia na budowę, zgłoszenia. E, tutaj też będzie jakiś minimalny wymóg, tak, dotyczący posiadania. No, inwentaryzacja majątku, podstawowa sprawa, żeby móc aplikować tego majątku wodno, znaczy, no, nazwijmy kanalizacyjnego, chociaż nie lubię tego określenia kanalizacja, mówimy o systemie gospodarowania wodą opadową. Trzeba być, mieć do, bilans wód opadowych, lokalizację miejsc podtopień, w tym wynik, na przykład w wyniku modelowania e, hydrodynamicznego. Projekty muszą mieć charakter kompleksowy, nie jakiś wycinek, tylko właśnie zapobiegać tym podtopieniom i tak dalej. Musi być wykazane, że ten projekt będzie rzeczywiście na te problemy adaptacji do zmian, znaczy na problemy ryzyka klimatycznego odpowiadał i będzie rzeczywiście adaptacyjny. Czyli odpowie na te problemy związane z, ze zmianami klimatu. I czyli to jest kompleksowość tego projektu, będzie też oceniana. I hierarchia. To, co już powiedziałem, bardzo ważna sprawa. Żeby wyjść od małej retencji w miejscu opadu, czyli ogród deszczowy, co to jest zieleń. Następnie wchodzimy do systemu kanalizacji otwarty, zamknięty, ale on tylko służy do prze... Tam, gdzie nie da się w zieleni zagospodarować tej wody, na miejscu opadu, to y, idziemy dalej urządzeniami wodnymi, d- próbujemy zagospodarować i retencją następnie zbiornikową, czyli tą dużą retencją, ale miejską dużą retencją. Jako drugi stopień ale preferencyjnie też otwarte zbiorniki zielone z, z infiltracją i w ostateczności dopiero odprowadzenie nadmiaru tych wód do odbiornika. Czyli to, co już się nie zmieści w zbiornikach i w zieleni, to dopiero to, co, się, co nie zostanie wchłonięte, to dopiero to, te jakieś nadmiarowe wody, czy przy długich okresach opadów, czy przy intensywnych opadach, to dopiero to a, będzie szło do odbiornika. I będą określone minimalne parametry dotyczące udziału zieleni w projekcie, czyli jakaś suma pieniędzy musi być przeznaczona na rozwój zieleni, tak żeby te projekty rzeczywiście były zielone. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do korzystania z, z programów, z programów naszych tej, czyli nowej perspektywy finansowej Feniksa, funduszy na rzecz Polski Wschodniej. Dziękuję uprzejmie.